Przyjdzie czas, w którym ci ludzie znajdą się tam, gdzie ich miejsce, to znaczy w więzieniach, a władza Polski będzie realizowała polskie interesy.
Wszyscy spodziewamy się, że po kolejnych wyborach parlamentarnych będzie budowana wielka konserwatywna koalicja rządząca, składająca się z Prawa i Sprawiedliwości i Konfederacji. Ale jak się okazuje, wcale tak być nie musi. Politycy Prawa i Sprawiedliwości ostatnio są w euforii. Wracamy! Tak jest, to jest nasz czas. Wszystkie znaki na niebie i ziemi wykazują, że będziemy rządzić. Wracamy! Taki tytuł widnieje na łamach tygodnika Newsweek, gdzie ukazał się wewnętrzny sondaż Prawa i Sprawiedliwości. Oczywiście nie cały, tylko jego fragment, który pokazuje, że PiS może wygrać i PiS może powalczyć o samodzielną większość. O tym ten materiał. Już ruszamy, szanowni państwo. Jeżeli mogę was poprosić, to dajcie tylko łapkę w górę, zostawcie komentarz dla zasięgu oraz dajcie subskrypcję dla kanału Analiza Polityczna, konserwatywnego miejsca na polskim YouTubie, gdzie każdego dnia dla was komentujemy polską politykę. Dołącz do naszej wielkiej społeczności YouTube'owej i z nami pilnuj Polski, pilnuj kolejnych wyborów. Moi drodzy, to jedziemy do sondażu, którym pokazał się taka wiadomość, wielki artykuł Jacka Gądka, dziennikarza tygodnika Newsweek. Warto uściślić, Jacek Gądek to dziennikarz, który ma dobre kontakty z politykami Prawa i Sprawiedliwości i zawsze ma ciekawe przesłuchy. Warto czytać te komentarze i wyciągać z nich oczywiście samodzielne wnioski, bo czasami te komentarze mogą być, mieć rozmaity charakter, ale ten materiał pokrywa się z tym, co sam osobiście sprawdziłem u polityków Prawa i Sprawiedliwości. Tak jest, rzeczywiście jest przeprowadzony wewnętrzny sondaż. Rzeczywiście jest taki sondaż stworzony i partia, każda partia polityczna robi sobie takie sondaże po to, żeby wiedzieć, jakie jest realne, to prawdziwe, namacalne poparcie dla partii politycznej. Nie to poparcie, które wynika z jakichś badań sondażowni, które robią dane badania na zlecenie dziennika, tygodnika czy jakiejś instytucji. Nie, PiS ma swój wewnętrzny sondaż zlecony osobiście i z tego sondażu wynika, szanowni państwo, że Prawo i Sprawiedliwość może liczyć na trzydzieści pięć procent poparcia. To jest mniej więcej tyle, ile my tutaj na kanale Analiza Polityczna wskazujemy, kiedy omawiamy sondaże, bo jeżeli ja widzę różne badania różnych pracowni, które wykazują, że PiS ma trzydzieści dwa, trzydzieści trzy procent poparcia, kto ogląda moje filmy, ten wie, że ja często mówię, to nie do końca jest dobrze zrobione, to jest niedoszacowane. PiS może mieć większe poparcie, na przykład na poziomie trzydziestu pięciu procent, trzydziestu sześciu procent. No i jak się okazuje, PiS ma wewnętrzny sondaż, z którego właśnie to wynika. PiS może wygrać wybory parlamentarne, a to bardzo ważna sprawa. Dlaczego?
Szanowni Państwo, jeżeli PiS wygra wybory parlamentarne, no to prezydent R P Karol Nawrocki powierzy misję tworzenia rządu Prawa i Sprawiedliwości. To jest kluczowa sprawa. To, żeby prezydent mógł powierzyć misję tworzenia rządu zwycięskiej formacji. PiS musi to wygrać, bo jeżeli przegra, no to Nawrocki, no, siłą rzeczy, nie chcąc łamać y, obowiązującej do tej pory tradycji, i dobrze, że ta tradycja nie jest łamana, zawsze zwycięskiej partii prezydent umożliwia tworzenie rządu. Stało się tak również w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, przypominam, wówczas pomimo tego, że wszyscy mówili, media krzyczały, politycy ówczesnej jeszcze opozycji mówili, przecież my mamy większość, Tusk, Hołownia, Kosiniak-Kamysz, Czarzasty. Dlaczego prezydent powierzył misję formowania rządu Mateuszowi Morawieckiemu po raz trzeci? Ano dlatego, że PiS wygrało wybory i to jest kluczowa sprawa. Zatem pierwszy punkt byłby w takim wypadku już odhaczony. PiS wygrywa wybory. I teraz, jak czytamy na łamach tygodnika Newsweek, wracamy, cieszą się politycy PiSu. Pytanie tylko, czy samodzielnie, czy z Konfederacją? No to jest podstawowe pytanie. Widzimy, że ostatnio nie jest dobry nastrój, jeżeli chodzi o współpracę PiSu i Konfederacji. Politycy wzajemnie tutaj się e, obarczają uszczypliwościami, atakują. Widzieliśmy też ostatnią taką no, mocną, ostrą i, i różnie oceniają debatę Mateusz Morawiecki, Sławomir Mentzen. Wiele osób wskazuje, że Mateusz Morawiecki wygrał w tej debacie. Ja również jestem po stronie tych osób, które wykazują, że no, Mateusz Morawiecki wykazał się większą wiedzą, sprawnością.
Z tego pojedynku to Mateusz Morawiecki wyszedł zwycięsko. I to nie jest tylko moje widzimisię. Tak wynika z przeszukania internetu.
No, rządził przez wiele lat, był premierem, więc wie, o czym mówi, od Sławomira Mentzena. A w samej Prawie i Sprawiedliwości prezes PiS Jarosław Kaczyński, co napisał z wewnętrznych przecieków Michał Wróblewski, dziennikarz Wirtualnej Polski, Jarosław Kaczyński miał powiedzieć: nie dla koalicji z Konfederacją. Musimy powalczyć o samodzielną większość. Musimy zrobić wszystko, żeby rządzić samodzielnie. Jarosław Kaczyński po prostu wie doskonale, jak się rządzi z koalicjantami. Że to nie są do końca takie rządy, jakich on by chciał, że zawsze z kimś trzeba się dogadywać. No i Jarosław Kaczyński będzie próbował grać na zwycięstwo takie, które będzie dawało Prawu i Sprawiedliwości samodzielną większość w Sejmie. Czy to realne? Na dziś uważam, że nie, ale wszystko się może zmienić, wszystko się może zdarzyć. Widzimy, że Sławomir Mentzen popełnia pewne błędy. Sławomir Mentzen lekko wyjeżdża poza linię, którą do tej pory kolorował. Szło mu naprawdę dobrze. Kampanię prezydencką miał świetną, ale podczas tej kampanii już pojawiły się błędy. Prawo i Sprawiedliwość wtedy, kiedy te błędy się pojawiały, to tylko tak delikatnie dawało psztyczek Mentzenowi, bo oni potrzebowali elektoratu Sławomira Mentzena i Konfederacji w drugiej turze wyborów prezydenckich. Natomiast dziś, kiedy będzie szła gra o wybory parlamentarne, o każdy jeden mandat więcej dla tego czy innego klubu, który będzie w Sejmie przyszłej kadencji, no to uważam, że PiS nie będzie miało żadnych oporów i będą Mentzena mocno krytykować. Zresztą Mentzen sam PiS i samego prezesa Jarosława Kaczyńskiego bardzo mocno krytykuje, więc tu mamy podział. Więc uważam, że rzeczywiście jest bardzo realną sprawą to, że Prawo i Sprawiedliwość będzie chciało liczyć na cud. Na cud, który będzie w jakiś sposób miał dawać Prawu i Sprawiedliwości czterdzieści procent poparcia w kolejnych wyborach parlamentarnych. Czy tym cudem, mówię oczywiście tutaj bardzo potocznie, a może napastnikiem, który będzie strzelał bramki i zdobywał poparcie dla Prawa i Sprawiedliwości, będzie prezydent Karol Nawrocki? Kancelaria prezydenta Karola Nawrockiego to są de facto politycy Prawa i Sprawiedliwości. To są politycy, którzy być może w kolejnych wyborach parlamentarnych będą chcieli wystartować z list Prawa i Sprawiedliwości do Sejmu. To jest niewykluczone. Tu może być bonus dla PiSu, tak? Prawo i Sprawiedliwość będzie się zlepiać z prezydentem Karolem Nawrockim, który przecież jest obdarzony szerokim poparciem dużego obozu prawicowego. Wyborcy Konfederacji, często też wyborcy Grzegorza Brauna klaszczą teraz panu prezydentowi, chwalą pana prezydenta, między innymi za to weto do ustawy dotyczącej przywilejów finansowych dla obywateli Ukrainy, więc Karol Nawrocki może być takim motorem napędowym dla Prawa i Sprawiedliwości przed kolejnymi wyborami. No, zobaczymy, jak to będzie. Moja refleksja, powiem wam szczerze, taka naprawdę od serducha, jest taka, że obawiam się tego. Obawiam się tego sporu PiSu i Konfederacji, bo już parę razy w polskiej polityce w trzeciej R P to obserwowaliśmy. Te kłótnie na prawicy, te spory na prawicy, one mogą do tego doprowadzić, że PiS nie uzyska samodzielnej większości, a Konfederacja już tak mocno skłócona z Prawem i Sprawiedliwością nie będzie chciała wejść do rządu z taką partią, albo będzie stawiała wielkie wymagania, bo w zależności od tego, jak będą mieli duży klub, będą spory, będą kłótnie, być może będzie rząd mniejszościowy, albo w ogóle ułoży się jakaś inna koalicja w Sejmie, a może powstanie w ogóle zupełnie nowa partia, nowy byt, który będzie szybko wypromowany. Mówiłem już o tym i pisałem w mojej książce, jak szybko można taką partię wypromować i to będzie wtedy naturalny koalicjant dla Koalicji Obywatelskiej i w ogóle prawica nie dojdzie do władzy.
Niestety niezgoda rujnuje, a zgoda buduje. Ja rozumiem też, że Konfederacja chce zdobywać swoje poparcie, chce poszerzać swój elektorat, chce wyciągać też elektorat nie od PiSu, nie tylko od PiSu, ale od Koalicji Obywatelskiej, od Trzeciej Drogi, od Polski dwa tysiące pięćdziesiąt, od P S L u, ale jeżeli spór wymknie się spod kontroli, to niestety, ale nie będziemy mieli konserwatywnych rządów. Zatem trzymajmy kciuki, niech to się ułoży po naszemu, no i pilnujmy Polski cały czas. Do zobaczenia.